Cześć! Jakiś czas temu na moim kanale opublikowałem zdjęcie w społeczności z tą oto piłą, pod którym pojawiło się kilka pytań na temat filmu związanego z tą piłą. Były pytania dotyczące przydatności tego sprzętu, czy jest on warty swojej uwagi, czy ma jakieś wady. Oczywiście w tamtym czasie, bezpośrednio po zakupie tego sprzętu, niewiele mogłem powiedzieć na temat przydatności jego. No cóż można powiedzieć o sprzęcie, wychodząc ze sklepu, mając go w pudełku. Jest zapakowany w fajną walizkę, można go zabrać na budowę, rozłożyć, tak, pochwalić się, można tym, z tym sprzętem brylować, tak. Generalnie pierwsza praca, którą wykonywałem z użyciem tego sprzętu, było cięcie profili zamkniętych. Była to prosta praca, materiały o grubości ścianki jeden milimetr, jak również półtora, średnica zewnętrzna materiałów trzydzieści milimetrów, natomiast jeszcze jedna partia, partia materiałów o grubszej ściance była trzydzieści bodajże na czterdzieści, tak. Generalnie uważam, że ta piła nie została do końca dopracowana, ponieważ w trakcie wykonywania cięć materiałów o tej samej, o tej samej długości, tak, gdy chciałem uzyskać jedną długość tych elementów, bardzo mi brakowało jakiegoś miejsca, w którym nawet sam mógłbym, mógłbym dorobić jakiś zderzak, żeby ten materiał po prostu dosuwać. Niestety tutaj na przykład w tym miejscu nie mogę wykonać jakiegoś dospawania elementu lub na przykład wywiercenia otworów od, z prostego powodu, ponieważ w sytuacji, gdyby ta piła się zepsuła, takie oto uszkodzenie będzie jednoznaczne z utratą gwarancji, tak? I w tej sytuacji uważam, że producent tego sprzętu nie przewidział takiej możliwości lub po prostu zrobili to celowo, tak? Generalnie jeśli chodzi o cięcie, tak jak już mówiłem, bez problemu możemy wykonać cięcie pod taki oto na przykład montaż materiałów. Te materiały są troszeczkę grubsze niż te, o których mówiłem na wstępie, które cięłem. Jest to akurat rurka, całkiem precyzyjnie te cięcie wychodzi przy takich oto materiałach. Co prawda na zakończeniach cięcia pozostaje Taki oto nagar, można powiedzieć, jakieś niedocięcie, ale mam świadomość, że nawet jeśli używamy profesjonalnych sprzętów, takie oto sytuacje zawsze się zdarzają, nie mamy możliwości ucięcia tego precyzyjnie do końca, tak? Można byłoby na przykład przytrzymywać ten materiał troszeczkę dłużej, ale wiąże się to oczywiście z łamaniem jakichś przepisów bezpieczeństwa, ponieważ w sytuacji, gdy będziemy trzymać jakiś materiał przy kręcącej się pile przez dłuższy czas, to stwarzamy sami sobie zagrożenie. Próbowałem również ciąć kątownik, również nie ma żadnych zarzutów, jeśli chodzi o tą piłę, tak? To są dwa oddzielnie ucięte kawałki kątownika i przylegają one do siebie całkiem precyzyjnie. Nie widzę jakichś wielkich prześwitów w miejscu łączenia tych materiałów, więc mogę śmiało stwierdzić, że ta piła w jakimś sensie spełnia w tej sytuacji swoje oczekiwania przed, kogo, przed kimś, kto planuje zakupić ten sprzęt do cięcia takich oto materiałów. Tym bardziej, że te mocowanie materiałów jest na pierwszy rzut oka chaotyczne, tak? Można byłoby powiedzieć, że w tej sytuacji będą problemy. Być oczywiście może się tak pojawić w niektórych sytuacjach, ponieważ kiedyś cięłem profil zamknięty, co prawda był to profil nieregularny, który z jednej strony mieścił się w tym zasięgu, ponieważ szerokość jego wynosiła około pięćdziesięciu milimetrów, ale był dosyć wysoki. I zdarzyła mi się taka sytuacja, że ten docisk odbił w trakcie cięcia i piła zaczęła mi się blokować, ale w krótkim czasie się zorientowałem, puściłem przycisk i przestała ona pracować, więc dzięki mojej szybkiej reakcji nie doszło do tragedii. Tragedii na przykład takiej, że ten brzeszczot by pękł i skaleczyłby na przykład operatora, czyli w tej sytuacji mnie, tak? Same, samo zniszczenie brzeszczotu, do czego doszło, ten brzeszczot jest zniszczony, ale nie w wyniku długotrwałego zużycia, tylko w wyniku tego, że ten docisk mi odbił. Ktoś by mógł użyć stwierdzenia, że nieprawidłowo zabezpieczyłem ten docisk lub nie oczyściłem miejsca, w którym materiał wkładałem z różnego typu wiórów, opiłków. Nic takiego się nie zdarzyło. Docisnąłem dosyć solidnie ten docisk, jak również za każdym razem, gdy wkładam kolejną partię materiałów, dosyć solidnie czyszczę te łoże, w którym wkładam materiał, tak? Generalnie przy cienkich materiałach o niewielkim zasięgu, jeśli chodzi o średnicę zewnętrzną, w tej sytuacji jest pięćdziesiąt, jest ta piła całkiem praktyczna. Przy materiałach o troszeczkę grubszych, większych średnicach zewnętrznych ja próbowałem ciąć rurę osiemdziesiątkę, jeśli chodzi o średnicę zewnętrzną w ściankach, z tego co pamiętam pięć milimetrów. Niestety nie wychodziły te cięcia precyzyjne. Ale mam świadomość, że problemem, głównym problemem jest to, to miejsce, w którym te materiały wkładamy. Rura nie dochodzi do końca tak jak kątownik, tak? I się nie trzyma tego miejsca. Może jakieś przechylenia czy coś na takiej zasadzie. Ten docisk jest zbyt niski. Jeśli włożymy tą rurę, w tej akurat sytuacji niby to wygląda, że jest wszystko w porządku, ale przy rurze może dojść na przykład do delikatnego przes-, przesunięcia, więc y, y, zgodnie z y, instrukcją producenta lub y, zapewnieniem tego producenta możemy ciąć y, materiały o maksymalnej średnicy zewnętrznej stu milimetrów. Ja w trakcie tego testu spróbowałem troszeczkę przekroczyć tą granicę. Co prawda bezpośrednio do tej piły nie mogłem włożyć tej oto rury, gdy jeszcze ona była w całości, ponieważ przeszkadzała mi ta oto osłonka na piłę, tak? Więc ją wymontowałem. Podkreślam, wymontowałem osłonkę na piłę, przez co w jakimś sensie złamałem przepisy bezpieczeństwa i higieny pracy, ale chciałem po prostu przetestować tą piłę na maksymalnych jej możliwościach. Można tutaj w tej sytuacji powiedzieć, że przekroczyłem maksymalne możliwości tej piły. Co prawda ucięło się, tak? Z tego, z tej rury, można powiedzieć, wykonałem dwie. Całkiem nieźle ona została ucięta.
Co prawda są widoczne prześwity w niektórych miejscach, gdy tą rurę przyłożymy do siebie i zaczniemy obkręcać w miejscu, w którym ona była wcześniej połączona jako całość, a następnie ją przecięliśmy. Oczywiście, gdy weźmiemy taki oto sprzęt na robotę i zaczniemy ciąć takie oto rury, które będziemy następnie łączyć, oczywiście oddzielnie, nie będą ono po-, one połączone w tych miejscach, w których były wcześniej. No, kto tnie rury, żeby z powrotem je łączyć w tych samych miejscach? No, prawie nikt, może poza mną, gdy na przykład ucinam dwa kawałki materiałów, żeby wykonać test, zaprezentować coś na przykład na kanale, tak? Lub może ktoś się uczy, tak? To wtedy nie będzie problemu. Natomiast jeśli ktoś tnie różnego typu materiały, na pewno w tych samych miejscach nie będzie łączyć, więc, więc w tej sytuacji ta piła nie spełnia swoich wymagań, oczekiwań przez kogoś, kto tą piłę kupi. Tym bardziej, że jak już wcześniej wspomniałem, cięłem materiały o grubości osiemdziesięciu milimetrów i te wymiary nie były precyzyjne. A czy ta piła jest warta swojej ceny? Otóż trudno powiedzieć, tak? Patrzyłem na piły, które kosztowały dwa razy tyle i również nie wydaje mi się, żeby były one precyzyjne, żeby wykonywały cięcia na przykład takie, jak, jakie gwarantują ich producenci. Tutaj mówię, największym problemem jest to oto mocowanie materiałów. Przy materiałach o niewielkiej średnicy zewnętrznej spełnia ono swoje oczekiwania, tak? Pojawiły się pytania dotyczące emisji hałasu w trakcie pracy tego sprzętu. Otóż y, hałas jest dosyć donośny w trakcie wykonywania cięcia, z tego względu, że ta podstawa tej piły jest wykonana z materiału o y, cienkiej ściance, więc y, <clears throat> materiał, który jest y, cięty, promieniuje oczywiście z hałasem, który wytwarza brzeszczot, który się roznosi oczywiście po podstawie tej piły, więc w niektórych sytuacjach przy, cięcia, przy cięciu niektórych materiałów wziąć również pod uwagę fakt, że ta piła nie jest przystosowana do szybkiego cięcia elementów, które są cięte na jeden wymiar, Przy czym przy każdym ucięciu materiału musimy odmierzać na przykład jakąś metrówką, tak, cięty materiał, przy czym oczywiście każdy jest tylko człowiekiem, można się pomylić. I w takiej sytuacji można byłoby tą pracę porównać do cięcia materiałów zwykłą kątówką, które zamontujemy w imadle, tak? A same cięcie wykonamy zwykłą y, szlifierką kątową i y, napracujemy się tak samo, nie wydając masę pieniędzy na y, tego typu sprzęt. Niektórzy mogliby y, nazwać go gadżetem, tak? I cóż, w tym momencie skończę mój dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że mój materiał był dla Was pomocny. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!